Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Na kanale, na którym gdybam i czegoś tam uczę, chciałem dzisiaj znowu pogdybać na temat sytuacji, która najprawdopodobniej wydarzyła się pod koniec kwietnia w Anglii na jednym z lotnisk, gdzie doświadczony spadochroniarz, który filmował tandem, po skoku doznał awarii. Nie wiemy, jaka to awaria, dlatego że cisza panuje na ten temat. I w efekcie awarii zginął. To wiadomo, że zginął i trudno było jakiekolwiek informacje wyciągnąć na forum międzynarodowym, co się tam wydarzyło. Do osoby, które skaczą w Anglii, też nie za bardzo wiedzą, co tam się wydarzyło. Ci, co mają wiedzieć, to wiedzą. Ci, co nie wiedzą, to nie wiedzą. Prawdopodobnie wyjdzie jakiś raport i BPA charakteryzuje się dobrą robotą, jeśli chodzi o analizowanie wypadków, ale zanim wydali raport, wydali zalecenia bezpieczeństwa. I na podstawie tych zaleceń bezpieczeństwa można dogdybać, o co tam chodzi. Wypadek jest pod kątem szkoleniowym ciekawy. To, że jest to wypadek osoby bardziej doświadczonej, to też nastraja moim zdaniem refleksyjnie wszystkich tych, którzy myślą, że kiedy będą mieli skoków więcej, to będą bezpieczni, nic się nie będzie działo. Otóż nie, cały czas, jeżeli chodzi o spadochroniarstwo, jesteśmy w stanie zagrożenia, jesteśmy w stanie niebezpieczeństwa i tylko trening i zrozumienie tego, co się dzieje, pozwala na to, żebyśmy mogli to niebezpieczeństwo zredukować. Tutaj również możemy dowiedzieć się pewnych kwestii. Zanim zacznę przedstawiać ewentualny scenariusz tego, jak do tego wszystkiego doszło, przybliżę Wam trochę awarię, która jest mało popularna, jeśli chodzi o szkolenie podstawowe, natomiast jest bardzo popularna, jeśli chodzi o rzeczywistość. To jest awaria, która się nazywa fired toggle, przetłumaczone może być wystrzelony uchwyt sterowniczy. Jest to sytuacja, do której może dojść trojako. Z jednej strony może być to zaniedbanie, jeśli chodzi o kwestię techniczną waszego sprzętu. Uchwyt jest zamocowany do taśmy w tak zwanych toggle keepers, możemy nazwać to gniazdach uchwytu do sterowania i w trakcie, kiedy eksploatujemy spadochron, te gniazda coraz bardziej się wyrabiają, a uchwyty coraz lżej wychodzą z tych gniazd. Jeśli więc jest sytuacja, w której uchwyty nie trzymają, czy te gniazda nie trzymają uchwytu na taśmie nośnej, może być w trakcie, kiedy się otwiera spadochron, może dojść do tego, że już uchwyt wysuwa się ze sterówki, sterówka się uwalnia i następuje awaria, która charakteryzuje się kręceniem się spadochronu. Drugi scenariusz. To akurat piękny film, który dostałem od Juniora. Dziękuję mu serdecznie za materiał, który akurat trudno jest uchwycić taką sekwencję. Tą nie tylko ładnie się udało uchwycić, jak wychodzi uchwyt ze sterówki, ale również co się dzieje z czaszą właśnie w tej sytuacji. Weźmy pod uwagę, że to jest czasza spadochronu szkolnego, w związku z tym awaria nie jest agresywna.
Drugi scenariusz, który może doprowadzić skoczka do tego, że będzie miał fired toggle, to jest złe zahamowanie sterówki. I to jest popularne i to jest bardzo zauważalne, bardzo łatwo potem to zdiagnozować, że był taki błąd, po tym, że następuje uszkodzenie kieszonki, górnej kieszonki, górnego gniazda uchwytu. Jeżeli zostało zahamowane źle, to wyszarpnięcie sterówki będzie spowodowało również uszkodzenie górnego gniazda toggle keepera, który jest, na którym nie powinno być obciążeń. Obciążenia sterówka powinna mieć przenoszone przez kołek po zahamowaniu na pierścień dystansowy, który jest naszyty na tylnej taśmie nośnej. Jeżeli zahamowane jest kiepsko, jeżeli skoczek sobie tego nie znalazł sam, jeżeli układacz tego nie zobaczył, no to może dojść do właśnie tej awarii, którą nazywamy fired toggle. Wreszcie trzeci scenariusz, który jest ignorowany, a zupełnie niepotrzebnie, jest to scenariusz, kiedy sam skoczek sobie zadaje ból. Kiedy łapiąc taśmy panicznie, cokolwiek chcąc złapać na górze, również gmera przy uchwytach i odgmeruje jeden uchwyt, otwiera go i w tym momencie, kiedy nie widząc tego, odhamowuje sterówkę i ma wystrzelony toggle, wystrzelony kołek, który po otwarciu wszystko wydaje się być, w tych trzech scenariuszach, po otwarciu wszystko wydaje się być w porządku. Dopiero rzut oka powoduje na szczegół, że z jednej strony mamy nadmiar sterówki, a z drugiej strony tego nadmiaru nie mamy. Natomiast uchwyty są w tym samym miejscu, co powoduje, że skoczek może wpaść w konsternację, że to jest jakaś tajemnicza awaria. W większości sytuacji, kiedy to jest duży, średni lub intermediate spadochron, wystarczy tylko odhamować sterówki i awaria mija, dlatego że wyrównujemy różnicę do potencjałów. Jedna sterówka, która została odhamowana, odhamowujemy drugą albo zahamowujemy tą pierwszą, wszystko jedno. W każdym razie powodujemy to, że spływ spadochronu jest ustawiony symetrycznie i spadochron się nie obraca. To jest, kiedy spadochron jest duży. Sprawy się komplikują. Tutaj wszystkich uprzedzam, że kiedy mamy downsizing, czyli zmniejszanie rozmiaru czaszy, wszystkie awarie się komplikują, dlatego że mamy na nie mniej czasu, one są o wiele bardziej agresywne i mogą mieć więcej komplikacji. I tak taki mdły fired toggle, który widzicie na filmie, jeżeli chodzi o studenta, który po prostu przy sprawdzeniu spadochronów odhamował obie sterówki i wszystko minęło. Kiedy jest spadochron średnio obciążony, mogą być to obroty o wiele bardziej agresywne, w sensie wygląda, jakby ktoś schodził w dół, zbijał wysokość. Natomiast kiedy jest to mały spadochron, to w tym momencie on się po prostu zaczyna skręcać, a skręca się cały czas z niesymetrycznie ustawionymi sterówkami. W związku z tym nie tylko nie możemy się z tego odkręcić, ale następuje coraz głębsze zakręcenie tego spadochronu. I tutaj jest kolejna komplikacja techniczna. Mianowicie, jeżeli występuje Masywny line twist, jeżeli to jest tak, że on się skręca tak, że nie można, że to gdzieś się za głową, za szyją dzieje i cały pokrowiec aż jest ściśnięty, możemy dojść do miejsca, w którym zaciskają się taśmy nośne na kablach, które służą do odłączania czaszy głównej. Jeżeli są one skręcone, jeżeli taśmy nie są wyposażone w tak zwany housing, który jest zrobiony z cięgna Bowdena, takiego samego cięgna, którym są prowadzone te kable aż do zamków trójpierścieniowych, to taki kawałek cięgna jest wsadzany też w taśmę nośną, w tym celu, żeby się, to jest tak zwany anty-twist, czyli w momencie, kiedy skręcają się taśmy nośne, nie następuje zakleszczenie w środku kabli żółtych, które służą do odłączania czaszy głównej. Jeśli by to były szerokie taśmy nośne, to tyle jest tam materiału, że prawdopodobnie nie zostaną ściśnięte tak w ten sposób, żeby uniemożliwić albo bardzo utrudnić wyciągnięcie zamków. Natomiast jeżeli są to wąskie taśmy nośne, które są bardziej popularne <clears throat> oficjalnie z tego powodu, że stanowią mniejszy opór aerodynamiczny, a nieoficjalnie z tego powodu, że po prostu jest mniej materiału, jest taniej zrobić taśmy nośne, które są wąskie, nie są szerokie. W związku z tym, kiedy mamy takie taśmy nośne, które są wąskie, one rzeczywiście są podatne. I w niektórych sytuacjach, w niektórych szczególnych sytuacjach mogą się przydać te dodatkowe zabezpieczenia, czyli anty-twist. A więc zbliżamy się już do kolejnej komplikacji, którą można wyczytać z zaleceń. Zalecenia skoncentrowały się na kilku ważnych punktach. Pierwsze jest to, żeby nie przeciągać przystąpienia do procedury awaryjnej i nie za długo walczyć ze spadochronem głównym, czyli odkręcając się z line twista. To jest, moi drodzy, bardzo częste. Czyli moment, kiedy coś się dzieje nad głową, jakakolwiek awaria, która nam się wydarzyła, powoduje to, że zaczynamy tracić poczucie upływu czasu, co za tym innym tracimy poczucie upływu wysokości, co dla skoczka jest o wiele ważniejsze, bo czas jego będzie płynął tak długo, dopóki się nie spotka z ziemią. Więc jeśli następuje zaburzenie tego upływu czasu i zbyt długo się bawimy z tym spadochronem, może być sytuacja, w której komplikują nam się procedury awaryjne. Do wysokości 300 metrów, kiedy jesteśmy wyżej niż 300 metrów, mamy o tyle wspaniałe rozwiązania, jeśli chodzi o spadochroniarstwo, że możemy się jednym ruchem ręki pozbyć głównego spadochronu, a drugim ruchem ręki, drugiej ręki możemy otworzyć spadochron zapasowy. I tak ten ostatni spadochron, który mamy, zostaje otwarty w przestrzeń, która w żaden sposób nie jest zaburzona, nie jest niczym zabałaganiona, czyli na przykład niesprawnym spadochronem. Ale jeśli mamy mniej niż 300 metrów, to w tym momencie niestety ryzyko tego, że spadochrony się mogą ze sobą splątać, a mogą się ze sobą splątać, jest takie ryzyko i to ryzyko będzie rosło wraz z agresywnością naszej awarii. Jeżeli będziemy coraz bardziej wirowali pod czaszą naszego głównego spadochronu, bo jest malutki, bo ma odhamowaną jedną sterówkę i bo ma line twista, nie możemy kontrolować, to wirujemy sobie pod tym. To może być na tyle silne wirowanie, że trudno jest podnieść ręce do uchwytów, żeby można było odłączyć od głównego spadochronu. Może tak być. Więc jeżeli jest to awaria, która ma tak agresywny przebieg wirujący, to zwiększa się jeszcze bardziej ryzyko tego, że dwa spadochrony ze sobą się splączą.
Jeżeli się splączą w taki sposób, w którym czasze są uwydatnione, jeżeli chodzi o to, że czasza, któraś z tych czasz jest wystawiona na działanie powietrza, powiedzmy główna nie została całkowicie zawinięta za nieotwartą zapasową, albo zapasowa udało się jej wyjść ze freebaga i wyeksponować się częściowo na powietrze, to każdy metr, kiedy żeśmy zainicjowali takie działanie wyżej, zwiększa znacząco nasze szanse przeżycia. Zwiększa oczywiście, tym będzie zwiększać jeszcze bardziej, jeśli te spadochrony są duże, dlatego że pod koniec liczy się, ile mamy nad głową funkcjonujących szmat. Jeżeli mamy małe spadochroniki i te małe spadochroniki przestały działać, to niestety, ale opór, który wytwarzają, nie jest wystarczający, żebyśmy przeżyli. Jeżeli mamy średni lub duży spadochron, mówi się, że wystarczy połowa komór, abyśmy nie trafili do kostnicy, tylko żebyśmy trafili do szpitala na górne piętra. W związku z tym warto o tym też się zastanowić, kiedy będziemy dobierali sobie spadochron na swoją karierę. Czy koniecznie za każdym razem chcemy mieć jak najmniejszy plecaczek, czy może w tym plecaczku dobrze było jakiś mieć fajny sprzęcik, który jest wystarczająco duży, aby nam uratować życie, kiedy będzie największy problem. Jeśli byśmy robili to wysoko, jest wygodniej. Jeżeli za długo walczymy, może być sytuacja, w której następują problemy. Tutaj najprawdopodobniej, sądząc po kolejnym zaleceniu, mianowicie takim, że jeżeli skoczek, znaczy skoczkowie powinni, nawet doświadczeni, to nie jest jakaś wielka nowość, skoczkowie powinni regularnie trenować procedury awaryjne. Tak, oczywiście, że tak. To nie jest tak, że mamy 1000 skoków, to już tego nie trenujemy. Oczywiście, że powinno się trenować, nawet jeżeli się miało ratowanie w sezonie, to i tak dobrze jest wziąć sobie uprząż, przepracować sobie jeszcze raz, pomyśleć sobie o komplikacjach. I teraz co jeśli chodzi o komplikacje? Wszystko jest proste, jeżeli sprzęt działa prawidłowo, jeżeli nie ma na przykład problemu związanego z tym, że zacisnęły się nam taśmy nośne na tyle głęboko, że zatrzymały w sobie również kable żółte, które nam jest trudniej wyciągnąć. I musimy teraz, wyciągając te kable, nie tylko pokonać siłę, która potrzebna do tego, żeby wyrwać uchwyt z rzepa, gdzie w przypadku nowych spadochronów to faktycznie może być zauważalna siła, ale musimy też pokonać tą siłę, która są ściśnięte kable w taśmach nośnych, a tam w tle ursułka dokądś poszła sobie, a na kamerze to wszystko się utrwaliło. W związku z tym będzie ciężej. Zaleceniem jest to, żeby nie tylko trenować, ale żeby też zwrócić uwagę, że w przypadku, kiedy mamy nadzwyczajnie duże opory związane z tym, żeby wyrwać uchwyt z prawej strony, należy dołożyć drugą rękę. No tak, dlatego że tutaj, podobnie jak w ostatniej fazie hamowania spadochronem, używamy tylko tricepsu. I to jest problem, dlatego że siła, którą możemy wyzwolić, nie jest zbyt wielka. Te wszystkie uchwyty powinny wychodzić z siłą do 12 kg, w związku z tym nie powinno sobie być z tym problemu, ale kiedy jest komplikacja, może być zupełnie inaczej. Teraz, kiedy jedna ręka nie wystarcza, dokładamy drugą. Dokładamy drugą i dwie ręce powinny sobie dać z tym radę. Jest też jeden pomysł, który zaproponował Gandalf. Gandalf, który jest niesamowicie doświadczonym riggerem, który pracuje w Empuriabrava w Hiszpanii. Mianowicie to, żeby jeszcze tą rękę, którą mamy mieć na uchwycie, żeby wcześniej włożyć ją pod własne udo. I czyli przyłożyć nie tylko dwie ręce, ale pociągnąć cały ten uchwyt jeszcze siłą swojej nogi.
Moi drodzy, okej, to wszystko możemy jakieś robić karkołomne sztuczki, natomiast pamiętajmy ciągle o wysokości, czyli jeżeli można otworzyć, uwolnić się od głównego spadochronu jedną ręką, super. Jeżeli napotkaliśmy na opory i nie możemy się odłączyć jedną ręką, próbujemy zrobić to drugą ręką. Próbujemy. Jeżeli nie wychodzi, pamiętajmy o tym, że naszym hard deckiem, czyli takim sufitem bezpieczeństwa, jest to 300 metrów, czyli nie próbujmy dalej już walczyć z tym uchwytem, bo już może być za nisko i nawet jak zwyciężymy, jeżeli chodzi o wyrwanie, to się może okazać, że wcale nie zwyciężyliśmy, jeśli chodzi o nasze życie, bo było za nisko. Poniżej 300 metrów może się zdarzyć, że nie wystarczy nam wysokości na to, żeby się napełnił zapasowy spadochron. Poniżej 300 metrów otwieramy zapasowy spadochron do tego, co mamy nad głową u góry, czyli zakładamy, że te spadochrony raczej mogą się otworzyć niezależnie od siebie i utworzyć się w konfiguracji dwóch spadochronów, a mogą się też ze sobą splątać. Powolutku, powolutku dochodzimy do tego, co prawdopodobnie było, jak wyglądał ten wypadek, który zakończył się dla tego skoczka śmiertelnie. Otóż najprawdopodobniej po filmowaniu swojego tandemu otworzył główny spadochron, albo z powodów technicznych, dlatego że zostały podane zalecenia zarówno jeśli chodzi o kwestię dbałości o stan techniczny naszych taśm nośnych i gniazd uchwytów sterowniczych. Również były zalecenia odnośnie układania spadochronów, czyli to, żeby prawidłowo je hamować, na to zwrócić uwagę. W związku z tym zakładam, że nie do końca jest komisja przekonana, co było przyczyną, bo trudno jest nieraz to ustalić. Może być tak, że jeżeli były zarówno wyrobione gniazda, to mogło być oczywiście albo kwestia tego, że wytrząsnął się uchwyt z tych taśm, a mogło też być tak, że pomimo tego, że można by było przewidywać, że to była kwestia tylko wytrząśnięcia tego uchwytu, to on również był źle zahamowany. Też tak może być. Ale zalecenia są na to i na to, w związku z tym być może nie ma pewności, a być może jest to w ten sposób przedstawione, aby pokazać, w jaki sposób traktować z powagą tą awarię, jaką jest wystrzelony uchwyt. W związku z tym następuje wystrzelony uchwyt, spadochron jest prawdopodobnie mały, ten mały spadochron skręca się tak mocno, że zakręcają się taśmy nośne wraz z żółtymi kablami w środku, a sprzęt nie jest wyposażony w antytwista, co powoduje, że zwiększają się znacznie opory wyciągania uchwytu z prawej strony, tego, który służy do odłączania czaszy. Skoczek najprawdopodobniej również zbyt długo się bawi z tą swoją awarią, zbyt późno przystępuje do próby odłączenia głównego spadochronu. Być może zbyt długo próbuje go odłączyć i potem następuje dopiero otwarcie zapasowego spadochronu do nieodłączonego głównego, tak zakładam. Być może mu się udało i odłączył, ale zbyt nisko otworzył główny spadochron.
Tego się nie dowiemy na podstawie zaleceń, być może dowiemy się wtedy, kiedy już radośnie wypuszczą to wreszcie to i upublicznią, bo na razie to jest w takim statusie, że będą o tym rozmawiali tylko szefowie bezpieczeństwa na strefach, a nie jest to dla plebsu, tylko to jest dla osób, które mają wiedzieć, a nie tej całej reszty. Więc albo była sytuacja, w której splątały się dwa spadochrony i to była przyczyna śmierci, zbyt, zbyt nisko się splątały, nie zdążyły się rozplątać, albo napełnienie części tego spadochronu nie wystarczyło do tego, żeby uratować skoczka, albo odłączenie było zbyt nisko i zapasowy się nie zdążył napełnić i to było przyczyną. I teraz ta pozornie prosta awaria, jaką jest fired toggle, jak robiłem analizę wypadków śmiertelnych, to zaskakująco dużo scenariuszy rozpoczyna się właśnie od tego. Wydaje mi się, że z tego powodu, że skoczkowie sobie nie zdają sprawy, jak popularne jest to zjawisko. Traktują coś, że im się źle otworzył spadochron, że mieli obroty i mieli line twista, że to jest spowodowane po prostu złym ułożeniem albo złą pozycją przy otwarciu. Tak, ale w większości sytuacji albo w dużej części z tych sytuacji można spodziewać się, że również tam właśnie był fired toggle. I dopiero potem można to przeanalizować, kiedy się widzi film, który jest nagrany z danej awarii, że widać na tym, że nie tylko spadochron się kręci, ale widać, że po jednej stronie jest nadmiar sterówki, a po drugiej stronie tego nadmiaru sterówki nie ma. W związku z tym, jeżeli zaczniemy sobie zdawać sprawę, że ta popularna kwestia szkoleniowa, kwestia techniczna, głównie szkoleniowa, dlatego że zobaczcie, że zarówno chodzi głównie o błąd zahamowania spadochronu, czyli umiejętność układania spadochronu. Jeżeli byśmy przyjęli, że skoczkowie licencjonowani umieją układać swoje spadochrony, to kładą nacisk na to, żeby te spadochrony sprawdzać, zanim zaczną robić kolejny etap, sprawdzić sterówki, wszystko jest w porządku, swoje zahamowanie. Kwestia szkoleniowa, żeby nie grzebać przy otwarciu spadochronu, nie sięgać na oślep, tylko poczekać i dopiero po jakimś czasie, kiedy spadochron zaczyna nas pionować, spojrzeć, gdzie są uchwyty, które mamy złapać, złapać te uchwyty, albo nauczyć się łapać taśmy poniżej uchwytów, tak żeby ich nie wyrywać przy okazji, tylko żeby były one w miarę bezpieczne na tym swoim miejscu. Dopiero kwestia techniczna polega na tym, żebyśmy dbali o sprzęt. Jeżeli lekko wychodzą, weźcie sobie, trząchnijcie tą swoją taśmą nośną. Jeżeli wyleciał z niej uchwyt, idźcie do riggera, żeby zrobił jeden szew. Jeden szew, który robi to, że robi się ciaśniejsze gniazdo uchwytu i nie ma ryzyka, że taki uchwyt będzie wypadał przy otwarciu. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, mam nadzieję, że przybliżył Wam kwestię związaną z Fire Toggle, a również być może odsłoniliśmy trochę rąbka tajemnicy. Przykre jest to, że jeżeli chodzi o awarię tandemów, jeżeli chodzi o awarię doświadczonych skoczków, to natychmiast wokół tego się robi cisza. Najlepiej Skoczkom się dyskutuje na temat tego, jak robi to nowicjusz. Jak nowicjusz sobie zrobi krzywdę, to w tym momencie wszyscy są najmądrzejsi, ale jeżeli to jest ktoś, kto kogoś to zna, to w tym momencie zaczyna być już cisza i czekają, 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 czekają na raport. My też czekamy na wiele raportów, które ciągle się nie pojawiają. Można oczywiście nadal czekać i będziemy czekali. Ja jestem młody chłopak, w związku z tym mogę poczekać, aż te raporty się pojawią i potem jeszcze raz to omówię na podstawie tego raportu, być może znajdując też ciekawostki w tym raporcie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Nagrywam w dniu Czarnego Piątku. Nie jest Czarny Piątek z tego powodu, że komuś coś się dzieje, tylko z tego powodu, że jest kolejne głupie święto, które podobnie jak walenie tynków wchodzi jako forma zmasowanej sprzedaży. I proponuję wszystkim w związku z tym dniem, żeby się głęboko zastanowili nad tym, kto właśnie na nich ma zamiar sobie coś zarobić, bo najprawdopodobniej to nie będzie żadna okazja, tylko to będzie naciąganie. Ceny rosną do tego piątku, w piątek dopiero jest atak i kupujemy niby przecenione, które ceny wzrosły powiedzmy 2 tygodnie wcześniej. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do zadawania pytań. Mam kilka tematów, które jeszcze chciałem tutaj ponagrywać. To akurat wyszło dzięki temu głównie, że Junior pokazał mi rewelacyjny materiał, który sam nakręcił, w jaki sposób odhamowuje się sterówka i w jaki sposób następuje ta awaria. Piękna sekwencja, dlatego wygrzebałem ten wypadek, który był w kwietniu, który nie doczekał się jeszcze ciągle raportu. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne filmy. Mam nadzieję, że dźwięk był dobry. Już teraz mikrofon jest w takim miejscu, że nie powinno dudnić. Mikrofon ma futerko, wiatru nie będzie słychać.